Witam serdecznie i chciałbym wszystkich chętnych zaprosić na warsztaty Spotkanie Duszy i Uzdrowienie Ducha i Ciała, które odbędą się w Krakowie.
W dniach 15 czerwca odbędą się warsztaty Spotkanie Duszy i 16 czerwca Uzdrawianie Ducha i Ciała.
Wracamy z powrotem do Krakowa, do tego samego hotelu, w którym odbywały się warsztaty, ponieważ otrzymywałem od Was wiele próśb o to, aby warsztaty wróciły do właśnie tych miast, w których były, więc spełniam Waszą prośbę i warsztaty odbędą się.
Jak już wspomniałem, w dniach 15 i 16 czerwca. Natomiast wracamy do hotelu, w którym odbywały się pierwsze warsztaty, do hotelu Ibis Stare Miasto Kraków na ulicy Pawiej 15. Ten hotel ma to do siebie, że są dwa hotele obok siebie. Hotel Ibis droższy i hotel Ibis Budget tańszy. W hotelu Ibis droższym mam zniżkę i mogę zaproponować zniżkę, jeżeli chodzi o noclegi, jeżeli ktoś chciałby zostać na 2 dni. Natomiast w tym tańszym hotelu muszą Państwo indywidualnie sobie rezerwować miejsca. Wracamy do tego hotelu, w którym od początku w Krakowie były warsztaty. Do tej głównej sali, dużej, tuż przy recepcji.
Oczywiście rozpoczną się o godzinie, potrwają do około godziny 16-17, w zależności od ilości uczestników. W poprzednim filmie mówiłem o warsztatach Spotkanie Duszy, dlatego w tym filmie skupię się na uzdrowieniu ducha i ciała. I jak sama nazwa wskazuje, są to warsztaty, w których uzdrawiamy ludzi, którzy dostali informację od swojego ciała, którą nazwali chorobą, że trzeba coś zmienić w ciele, ale też choroby mają trzy podłoża i dokładnie tłumaczę w tych warsztatach, dlaczego ludzie chorują, dlaczego rodzą się ludzie chorzy, jak oczywiście mogą wyzdrowieć i tworzymy właśnie ćwiczenia, mini medytacje, afirmacje, taką drogę myśli sprawczą, aby uzdrowić wszystkich ludzi. I cieszę się, że te warsztaty tak dużo ludzi uzdrowiły z chorób nieuleczalnych. Mamy uzdrowienie z raka złośliwego, gdzie pani otrzymała wyrok od lekarzy. Mieliśmy uzdrowienie z guzów, z raka, z kośćca i tak dalej, i tak dalej. Czyli wiele, wiele takich cudowności się tam zadziało. Oczywiście możecie przyjechać tam też, aby pomóc swoim bliskim, czyli aby nie tylko uzdrowić siebie, ale też w intencji uzdrowienia innej osoby. Na te warsztaty nie trzeba przynosić karimaty, ponieważ siedzimy na krzesełkach i na krzesełkach możemy również tworzyć afirmacje. Możemy cofać się do naszych wspomnień, aby wyeliminować i usunąć przyczynę chorób.
Będziemy to robić właśnie w ten sposób, aby każdy mógł zmierzyć się ze swoją przeszłością, z tym dokładnie, co tworzy choroby w naszym ciele i co zostało zapisane w naszym DNA i w naszych komórkach. Za chwilę odczytam oczywiście, co zawierają te warsztaty, natomiast odbędą się one,
Jak już wspomniałem, w dniach 15 i 16 czerwca wracamy do hotelu, w którym odbywały się pierwsze warsztaty, do hotelu Ibis Stare Miasto Kraków na ulicy Pawiej 15.
zaczną się o godzinie 10, potrwają do godziny 16, więc można zabrać swój prowiant, będzie mała przerwa na to, żeby skorzystać z restauracji hotelowej. Jeżeli ktoś chciałby przyjechać na 2 dni warsztatów, to oczywiście mamy tutaj zniżkę zagwarantowaną w hotelu, jeżeli chodzi o noclegi dla użytkowników, ale w tym momencie proszę do mnie napisać na maila arondiagnosta@interia.pl, że chcą Państwo zarezerwować miejsce i na warsztaty, i oczywiście miejsce z noclegiem. Więc oczywiście napiszcie, czy chcecie pokój dla jednej osoby, czy dla dwóch osób, łóżko pojedyncze czy podwójne. Wszystko po to, abyśmy mogli taki pokój Wam wynająć. I oczywiście otrzymacie ode mnie numer rezerwacji. Wszystkie zgłoszenia na warsztaty, jeżeli chodzi o noclegi, przyjmuję, jak już wspomniałem, na mailu arondiagnosta@interia.pl. Koszt warsztatów to 300 zł od osoby za jeden dzień warsztatów. Numer konta jest podany na tym filmie i pod tym filmem jest cały opis warsztatów. Oczywiście też podany jest numer konta. Teraz przejdę do odczytania tego, co zawierają te warsztaty, aby osoby mogły zrozumieć, czym są te warsztaty. Na warsztaty może przyjść każda osoba, która ma do czynienia z medytacją, nie miała nigdy do czynienia z medytacją. Są to warsztaty dla każdej osoby, która chce uwolnić się z chorób i zrozumieć, dlaczego tworzą się choroby w ciele. Odczytam tutaj ten opis, który jest pod filmem. Czego się nauczysz na tych warsztatach? Jak zadbać o swoje ciało i ducha i jak uzdrowić siebie, swoją przestrzeń. Program warsztatów. Kurs składa się z wykładu i części praktycznej, medytacyjno-afirmacyjnej. Wykład zawiera uzdrawianie ciała fizycznego i duchowego i odpowiedzi na pytanie takie jak: czym jest droga ducha w życiu ludzi, jak ciało astralne jest połączone z ciałem fizycznym, jak ciało ducha połączone jest z naszą podświadomością, czym są narodziny tak zwanego chorego ducha, czyli omówienie karmy samobójcy, poddania się, utraty własnej wartości, wiary w siebie, pękniętego serca, braku w życiu, izolowania się od ludzi, karm destrukcyjnych itd. Skąd bierze się siłę na swoje życie, jak uzdrowić swoją przestrzeń, czym jest zrozumienie istoty wybaczania, akceptacji swojego życia i ciała, czym jest siła ducha, czyli kolejne wcielenia drogą do rozwoju i zrozumienia istoty życia, czym jest choroba i co nasze ciało chce nam powiedzieć, jakie jest przełożenie stanu ducha na nasze ciało, czym są choroby fizyczne i psychiczne, omówienie najczęstszych przyczyn tak zwanego normalnego zachowania ludzkiego, które prowadzi do samodestrukcji naszego ciała i ducha, Czym jest niskie poczucie własnej wartości i programy, jakie sobie zakładamy, uwolnienie od tych programów, czym jest depresja, brak wiary w siebie i program samodestrukcji, jak działają na naszego ducha i uwolnienie od tych programów, uwolnienie od programów religijnych, pieczęci, założonych obietnic w innym wcieleniu, zrozumienie, co mówią nam nasze narządy, co zrobić, aby stworzyć sobie drogę do zdrowia, szczęścia i obfitości. Działania praktyczne to uzdrowienie ciała i ducha poprzez mini medytację z afirmacją dla każdego. Pierwsza medytacja z afirmacją, z uwolnieniem i leczeniem narządów, oczyszczenie karmy, traum, przeszłości, żalów, strachów i lęków, uwolnienie zapisów z narządów. Medytacja druga, uwolnienie programów destrukcyjnych, biedy, poczucia niskiej wartości religijnych, pieczęci, przysiąg, uwolnienie narządów, w których zostały zapisane te programy. Medytacja trzecia, wybaczenie i uwolnienie swoich wspomnień z negatywnych emocji, otwarcie drogi do wybaczenia, akceptacji i zrozumienia swojego życia. I medytacja czwarta, otwarcia się na siłę w sobie, napełnienie się energią zdrowia, wartości pozytywnych i boskiego światła, droga do szczęścia, obfitości. I oczywiście tutaj mamy uwolnienie tak zwanej księgi życia, czyli taka operacja fantomowa, którą często stosuję teraz dla dobra ludzi, kiedy leczę ludzi. Tak naprawdę te medytacje są ułożone adekwatnie do uczestników. Jeżeli się okaże, że po pytaniu, z jakimi chorobami przyjechaliście, co będziemy leczyć dzisiaj, widzę, osoby się zgłaszają, pokazują mi, jaką mają chorobę, zadając pytania, również sami układają te warsztaty pod daną grupę i dokładnie dla siebie, wtedy te afirmacje się zmieniają, nigdy nie są takie same, bo są adekwatne do użytkowników i do tego, z czym przyjechali i z jakimi chorobami się teraz mierzą albo mierzą się ich bliscy. Więc ten program jest ruchomy, adekwatny do grupy uczestników, tak żeby właśnie powstały te uzdrowienia i aby ludzie przeżyli cud, a tym bardziej mieli wiedzę o przyczynach choroby, skąd się biorą, jaki narząd odpowiada za jaki aspekt naszego życia, co trzeba zmienić w życiu, żeby wyeliminować chorobę ze swojego ciała, żeby znikła przyczyna i jak właśnie posługiwać się swoją mocą, którą mamy w sobie, aby cieszyć się życiem, zdrowiem, szczęściem, radością, obfitością. Właśnie ten proces Księgi Życia, oczyszczenia Księgi Życia jest procesem, który uwalnia nas ze starych zapisów, a tworzy nową drogę do nowej rzeczywistości. Więc serdecznie zapraszam wszystkich chętnych na warsztaty, które odbędą się w Krakowie, ale też oczywiście w innych miastach, w Warszawie, w Gdańsku. Zgłoszenia, jak powiedziałem, przyjmuję na maila arondiagnosta@interia.pl. Bardzo bym prosił, aby przy wpłatach na konto zaznaczyć, który dzień Państwo wybrali, imię, nazwisko, maila i w ten sposób ułatwi mi to po prostu wpisywanie Was na listę i oczywiście to, czy chcecie nocleg, czy nie. Przed wpłatą, jeżeli mówimy o noclegu, to napiszcie do mnie na maila, abym mógł Wam wysłać ofertę noclegową, abyście zobaczyli, czy nocleg w tym hotelu Wam pasuje i w ten sposób będą mogli Państwo być w jednym hotelu, w którym odbywają się warsztaty. Do zobaczenia w Krakowie
W dniach 15 i 16 czerwca. Pamiętajcie, że jest to hotel Ibis Kraków Stare Miasto, czyli ten hotel, od którego zaczynaliśmy warsztaty, a nie hotel, w którym ostatnio odbyły się warsztaty, czyli Novotel w Krakowie. Zapraszam do hotelu Ibis Kraków Stare Miasto i zapraszam na warsztaty. Pozdrawiam serdecznie.